No i tyle. Fagata i panel z Maszą. O tym też w sumie można by się wypowiedzieć, no bo rzeczywiście Fagata ma mocny beef z Maszą. One teraz obie będą walczyć na High League'u, co prawda nie Fagata z Maszą, tylko Fagata z Natsu, a Masza ze Staśko, ale jest napisane tak.
Masza To.
Fagata nie chciała walki z Maszą, to dostanie ją na panelu.
Nitro napisał.
Big Win Aladdin. I Agata odpisała, nie mam z nią panelu.
Nie ma z nią panelu.
Wszystko jest ogarnięte, nie jestem głupia.
Czyli najpierw nie mogła wejść do hali nasza, bo tak zażądała Fagata, a teraz nie może być z nią na panelu.
<laughs> Teraz nie może być z nią na panelu. Nie wiem jak...
A ja bym zobaczył taki panel.
No myślę, że każdy by to zobaczył.
A walkę to już w ogóle.
Ale ja ogólnie z Agatą, no bo było, no to już jest jakby, to nie jest tajemnicą, że była gdzieś tam takie ultimatum, nie?
Mhm.
Gdzie Agata gdzieś tam mówiła o tej maszy i tak dalej, ona w końcu przyszła też na galę, Agata była zła, ale federacja wpuściła Maszę wtedy też na ten, nie sugerowaliśmy się gdzieś tam.
Czyli była prośba o taki zakaz, ale on nie został jakby odgłosowany.
No nie, no ona była i potem Agata trochę, wiesz, była wkurzona na to, co prawda, ale tutaj chyba, jeżeli chodzi o walkę, no to kurwa,
Znaczy byłaby to zajebista walka?
no, zapisy w umowie tutaj, tak.
Tak. Jedna z takich kobiecych walk, którą ja bym chciał zobaczyć, ale może nie chodzi o bitkę. Tylko konflikt.
Generalnie walki kobiet są przeważnie nudne, albo na bardzo podłożu sportowym.
Tak, ale konferencja.
Rzadko jest jakiś taki konflikt tak wielki jak to na przykład.
No tak. To konferencja mogłaby być ciekawa.
Więc fajnie by to było zobaczyć.
Ja tu na chwilę, bandura król, dziękuję.